Cześć, ja jestem ZiPeK, a to jest Sniper Elite 3 Afryka. Trzecia część szóstej misji. Pierwsze co jak włączyłem, patrzę, kurde, zamknęli mnie, nie? No to tak sobie myślę, no super, do dupy, a <laughs> odwracam się, patrzę, no drzwi otwarte. No brawo. ZiPeK, już spanikowałeś. Idziemy do naszej księżniczki, do tamtego zamku, wziąć kluczyk do kraty, żeby uratować tamtego kolesia. Masz coś? Coś, co mi niepotrzebne. No dobra. Powolutku idziemy tu. Zobaczymy, co tu za rogiem jest. Za rogiem jest clear. Ale nie, tu jest koleś. Śpi. No. Dobra. Zabity. No to był jego ostatni sen. Tu jakieś karty, może znowu będzie ten. Jakiś achievement czy coś, ale nie, nie mogę dojść. Co oni kurde? Suszą garnki? To powinny być ubrania chyba. I garczki. Dobra, nasza królewna jest w tym zamku. Tylko którędy jest wejście do tego zamku? Wyjść szybciej? Boję się, że mnie wykryją. Tu jest jakieś wejście do tego zamku.
Die Amis wohl bald zu uns durchbrechen werden?
Dobra. Dobra. Patrz sobie na mapkę, dobrze robisz.
Ich brauche dringend eine Mütze voll.
Dobra, nie wiem, z kim gadałeś. Może przez komórkę, czy przez co?
Keys. Nice.
Nice! Kto by się tak cieszył, że znalazł klucze. Key. Co tam jest? Patrzcie, mają własne, prywatne kino domowe, nie? Ale są bogaci. Nie nudzą się. Dobra, biegnijmy. Ło, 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 ło. Chyba jednak nie. Nic nie słyszałeś. Nikogo tam nie ma. Nie wchódź. Kurde, idzie tu. Tu menda ruska. Po cholerę tu idziesz.
Jak mi spaprasz, kurde, cały plan gry po cichu, to cię znajdę i zabiję. <laughs> Bo innego wyjścia nie będę miał, tak czy siak. I co oni robili tym wszystkim więźniom, że tak zakrwawione to. Dobra, tutaj to chyba mogę iść szybciej. Tu jeszcze można niżej zejść z tego co wiem. Znowu jakaś drabinka tam była. Znaleziono ciało, no kurde, szlag by cię trafił, jasny. I przejrzysty. Wolniej. Cutscenka. Psst, podejście drugie.
I'm glad to see you again.
We need to get you out of here.
The only way is through the front. But I'm a little the worse for wear.
I can give you cover. Can you walk?
Freedom is a great incentive. Yes, I can walk.
Ach, ci Amerykanie.
Wait here. When I've cleared a path, move to the gatehouse.
Will do.
Dobra. Do kiedy? Oczyść dziedziniec. No a super, no. Dobra. Obiecywałem fajerwerki. No to zaraz je dostajemy. I jeden, i drugi. Ale kurde, będą piszczeć. Bierzemy RPG. Kurde, czujecie już ten zapach? Bo ja już czuję. Nawet jeszcze rzucę tego kamienia, żeby bardziej ich tam ściągnąć. Macie kamienia. Patrz, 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 jak łapnęli przynętę, widzicie to? Podejdźcie, nie bójcie się. Kurde, jeden podejdzie, debil. No dobra, gdzie tam są jeszcze ładunki wybuchowe? Tu są. O! Tamten podchodzi. Jebut! Kurde, przez moment byli na linii strzału. Dobra. Rakieta druga. Dobra. To co? Rozsiejemy Mordor. I jeden.
Kurde dynamit, o kurde dynamit, o kurde dynamit. Tego się nie spodziewałem. Oj, tego się nie spodziewałem. Z ich strony. Ej, ej, ej. Kurde, jak to zrobić? Jak strzelić raz, a zabić ich sporo? Ti, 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 ti. Jep. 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 Już nie mam amunicji. Dobra, trzeba uważać na te. Dobra, to nie weszło. Mam dynamity. Jep. Dobra, spierdalamy. Tu się kitramy. I... Kurwa, uciekł. A masz w dupę. I jeszcze raz. I jeszcze raz.
Okay, that should give him a clear run.
Gdzie clear? Jak tu widzę jeszcze. Jep. Tam jest. Jep, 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 jep. Nie uciekaj mi, kurde, ziomek. Ktoś tu wejdzie zaraz, coś czuję. Bo wiedzą, że tu jestem.
State allerta.
No kurde, niezniszczalny ziomek.
Mantenetevi al riparo.
Dobra, zmień broń. Wo, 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 wo. No dobra. Ty zginiesz pierwszy. W nagrodę. Kurde, oni wszyscy są tu.
Effettuate una perlustrazione dell'area.
Ale jebłem granata, Boże! Zabiłem go? Ohohohohohoho, ile ja mam amunicji, ja życia. Dobra. Gdzie jest dynamitu? Kurde, ty debilu, ty.
Wszyscy? Tam jeszcze biegnie. Kurde. Myślałem, że mnie zabije. Clear? No kurde, ZiPeK, zajebiście to zrobiłeś. Przyklejaj Nicorette w tej chwili. Tego przeszukaj. Pełny zapas amunicji. O, notka. Kochany tato! Upał jest praktycznie nie do zniesienia. W tak opustoszałym miejscu muchy i sępy pojawiają się w mgnieniu oka nad ciałami poległych. Nie przeszkadza mi nawet dym. Nawet dym. Jeśli nie tak wygląda piekło, to nie wiem, czy potrafię sobie je wyobrazić. Kochany tato, mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Jestem cały i zdrowy, gotów do walki z kolejnymi Niemcami. Martina? Korespondencja czy czyja? To jest tego zakładnika? Nie wiem. Są schody? Na pewno schody? No dobra, schody. Biegniemy. Zaraz są schody? Dobra, schody. Poszukajmy co nieco. Coś czuję, że to nie będzie koniec tej misji. Ten to kurde pajączka zrobił z tego co widzę. No. Nic nie ma. Apteczka. Zdałoby się znaleźć jakiś fragment broni czy coś. Dobra, tu, tu. Wejść na drabinę. Gdzie? A tu na drabinę. Wchodzę na drabinę. Gro. A masz oczy. Aha, snajperki. Będzie rzeźnia.
Looks like he's made it out. I should be able to cover him from up here.
A, jest ziomek. Jak ja mam cię ratować, to pozdro.
Sounds like he could use a little help.
Jeden. Gdzie są jeszcze? Kurwa, nie widzę. Tam, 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 tam. Kurde.
Drugi. Trzeci. Aha, to jest mój. Dobra. I dychaj, świnio. Kurde, coś trafi z tej snajperki, nie mogę. Dobra, w końcu leci ten pocisk. Co dostał? O kurde, trochę mu przeszyło. Gdzie jeszcze są? Gdzie jeszcze są? Tam jest ziomek. Leżysz. Nie bij w mojego ziomka. Kto ci pozwolił? Tu jest kolejny. Zostaw mojego przyjaciela. W spokoju. Kolejny. Kolejny. Gdzie jest kolejny? Kurde, nie osłań. Kolejny. Leć. Pocisku, leć. Wow. W tętnicę go walnąłem chyba. Dobra. Gdzie są następni? Tu jest kolejny. O, bez wspomagania go trafiłem. Dobra, następny. Też szybka akcja.
Looks like he's moving.
Chyba idzie. Kurde, gdzie strzelają, bo nie widzę. No i spierdzielił mi. Dobra, poprawka. I zabity. Kurde, co on dostał? Nogę? Dobra, unieszkodliwienie. Kurde, nie widzę ich. Tu ktoś napruje w niego. To ci prują. Lecisz. Dobra. Ajajajajaj. Drugi. Kurde, tu jaka kolejka. Nie mam amunicji. No kurde. Bez jaj. Ustabilizuj się.
Dobra. Bezwładnienie, ale nie, ja chcę go dobić. W nogę. O kurde, ten wiatr. Durny. Kolejny zabity, dobra. Gdzie jest reszta? Tu coś strzela. Lecisz. Łódzka. No nie, nie popalisz już. Gdzie jeszcze? Tu. Co ty kurde mi tu zmieniasz? A Jezu, nie. Co to kurde było? Co to było? Wyciąć mi to. W montażu. Jej, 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 jej. Za duże emocje. Dobra. Już wiem tak mniej więcej jak strzelać, bo ten wiatr się nie zmienia bynajmniej. Uuu, wątróbka. Będzie na obiad. O kurde. Dobra.
Looks like he's moving.
Chyba idzie. No kurde. No kuźwa, nie ruszaj mi się. No. Po tylu strzałach. Kurde, ciężarówka tam jest. Gdzie jeszcze idą? Tam idą. Lecisz. Nie ma czasu. Dobra, w brzuch dostał. Tu lecą następni koledzy. Co to będzie podwójny? Ale ci kurde fartnęło się ci. Koleś. Kurde, jakie strzałki mają inne. Gdzie strzelają, gdzie strzelają, tam strzelają. No, dwóch powinno być.
Ilu jeszcze? Gdzie tu jeszcze strzela? Tu. W serce. Jeszcze gdzieś tu od boku. Tu. Przy ognisku się schował. Ej Jezus, ruszył się. No patrz, no patrzcie na niego. Jaki akrobata. Wdychaj.
I think that was the last of them.
To chyba ostatni. No mam nadzieję. Kurde, aż dziwne, że to przeszedłem. Z moim skillem snajperskim. No, wyłaź, wyłaź. Czego on idzie na piechotę? Tyle ciężarówek ma naokoło. Go postrzelą. Nie. Przeżył. Brak schronienia. Ale czemu on na piechotę szedł? Ciężarówką by było szybciej. No nic. Udało się skończyć w miarę szybko tą szóstą misję w Sniperze Elicie 3 Afryka. Misję w forcie. Kurde, dwa poziomy awansowałem, czy dobrze widzę? Ale jeszcze może trzeci będzie. Nie. Nie w tym życiu. Chyba. No i co? To by było na tyle. Jaka karta. To było wszystko w tej misji. Zapraszam do kolejnych odcinków z kampanii. Jeśli się spodobał film, zostawcie lajka, komentujcie jak najbardziej, subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco. No i udostępniajcie innym, przesyłajcie ten filmik, niech też poglądają. Ja się z wami żegnam, żegna się z wami ZiPeK, Snajper Amator. Zapraszam do kolejnego, do następnego. Siema, czołem, salut. <laughs>